Dzień dobry, witajcie w kolejnej krótkiej Mobzilli. Potężny jak laptop, elastyczny jak tablet. Tak brzmi hasło reklamowe dziewiątej odsłony hybrydy z serii Surface Pro od Microsoftu. Czy to tylko przechwałki? Sprawdzenie kwestii zacznijmy od zewnętrza, czyli również formy sprzętu. Ona na przestrzeni lat, od momentu gdy ja sam używałem na co dzień jednego z Surface'ów Pro, nie zmieniła się przesadnie. Urządzenie nadal wyróżnia się ultra smukłą konstrukcją, to jest tylko nieco ponad dziewięć milimetrów grubości, wykonaną w całości z odlewu aluminium, stąd niska waga osiemset osiemdziesiąt gramów i z charakterystyczną odchylaną podstawką. Tyle. Klawiatura jest dołączana magnetycznie i niestety nadal sprzedawana oddzielnie. Więc tak, czysto formalnie Microsoft Surface Pro dziewięć jest w istocie trzynastocalowym tabletem. Natomiast z bebechami laptopa, do czego zaraz wrócimy. Front przykryto szkłem Gorilla pięć, sprzęt jest teraz dostępny w aż czterech kolorach, ja do testu dostałem zielony, a podstawka jest bardzo stabilna i nie otwiera się sama, nawet jeśli mocno wciska się klawisze głośności na górze sprzętu. I tak, ona nadal odchyla się bardzo mocno, niemal na płasko, co bardzo ułatwia na przykład szkicowanie rysikiem. Za akcent stylistyczny uznać można duże lustrzane logo Microsoftu z tyłu, pod podstawką umieszczono małą zaślepkę, która skrywa wymienny dysk S S D i która ma udowadniać, że Microsoft adresuje w jakiś sposób niesławną reputację Surface'ów jako sprzętów nienaprawialnych. Na bokach urządzenia znajdziecie zaś porty, do których też jeszcze wrócimy. Przycisk zasilania jest natomiast na górze, obok wspomnianych już i bardzo wygodnych klawiszy głośności. Urządzenie bardzo przyjemnie trzyma się w dłoni dzięki zablonym krawędziom. I podsumowując wszystko powyższe, trzeba przyznać, tabletowy trzon Surface'a Pro dziewięć wykonano perfekcyjnie, a do tego sprzęt jest ultramobilny i to jego wielka zaleta. Nie oszukujmy się jednak, nawet w erze Windowsa jedenaście i znacznej poprawy wygody obsługi dotykiem sprzętów pracujących na okienkowym systemie, jedynym rozsądnym ruchem jest kupienie klawiatury. Dostępne są podstawowa o nazwie Surface Pro albo wykończona Alcantarą z dopiskiem Signature. Tę drugą można kupić w kilku fikuśnych kolorach i uwaga, umieszczono w niej schowek na rysik Slim Pen dwa. Przyznaję, bardzo to praktyczne i sprytne. Pozwala zawsze mieć go przy sobie, nie martwić się o zgubienie go, a po włożeniu do tej wnęki stylus się ładuje. Ja grafikiem nie jestem, dawno temu poddałem się w temacie oceny jakości tego typu akcesoriów, więc takowej szukajcie gdzie indziej. Zwrócę jednak uwagę na rzecz kluczową. Do stylusa trzeba dodatkowo dopłacić albo w ogóle kupić go osobno. Wracając do samej klawiatury, one zawsze w serii Surface Pro mi imponowały i nie inaczej jest tym razem. Biorąc pod uwagę, że to jest rozwiązanie dołączane na powiedzmy okładkową modłę, wygoda pisania nawet długich tekstów jest fenomenalna. Skok jest wyczuwalny, sprężysty, ale nie twardy. Przyciski są wyraźnie oddzielone, układ jest tradycyjny i intuicyjny, a trzystopniowe białe podświetlenie czytelne i równomierne. Zmniejszono jedynie strzałki kierunkowe góra-dół oraz rząd przycisków funkcyjnych z Escape'em i Delete'em. Nie obrażam się jednak, To obecnie często spotykana rzecz w bardziej przenośnych laptopach. Magnetyczne mocowanie jest wygodne i na tyle mocne, że przypadkowe odpięcie się nie zdarza. Klawiatura może też albo leżeć na biurku płasko, wtedy rysik jest odsłonięty, albo pod niewielkim kątem i wtedy rysik jest schowany. Pozytywnie oceniam także gładzik, nie tak duży jak w wielu konkurencyjnych mobilnych laptopach, ale bardzo precyzyjny, ze świetnym klikiem zamaskowanych klawiszy i po prostu wygodny. Jeśli zaś miałbym się do czegoś przyczepić, to tylko do tego, co lata temu zmotywowało mnie do przesiadki na tradycyjny notebook. Tego typu sprzętu używa się źle tam, gdzie nie ma kawałka blatu. W pociągu, samolocie, autobusie, aucie, czyli tam, gdzie za powierzchnię do postawienia muszą służyć własne kolanka. I rozumiem też, że to jest sprzęt do trochę czegoś innego. Na laptopie grafik nie pomacha sobie rysikiem tak wygodnie. Zwracam jednak na to uwagę, żeby nie było niedomówień. Pozytywny efekt uboczny konstrukcji jest zaś taki, że Surface'a Pro dziewięć można trzymać na miękkich kanapach, kocach, kołdrach i tak dalej, czyli w miejscach, gdzie tradycyjne laptopy będą się bardzo mocno nagrzewały. Idąc dalej, ekran sprzętu ma trzynaście cali, znakomite do pracy proporcje trzy na dwa, świetną rozdzielczość dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt na tysiąc dziewięćset dwadzieścia i jest odświeżany dynamicznie w zakresie do stu dwudziestu herców, choć oczywiście tę opcję trzeba włączyć ręcznie w ustawieniach. Pracujący z programami graficznymi ucieszą się, że odwzorowanie barw jest bardzo celne, jasność maksymalna dobija do około pięciuset pięćdziesięciu nitów, co jest wynikiem ok. W lecie konieczne będzie znalezienie cienia, także ze względu na refleksy szkła. A kąty widzenia mogę spokojnie nazwać perfekcyjnymi. Od strony estetycznej mierzi mnie jedynie niesymetrycznie duża ramka na górze. Rozumiem jednak, że ona musi być taka jak ta na dole, a ona z kolei musi być taka, a nie inna ze względu na konstrukcję sprzętu. W kwestii podzespołów zaś, Surface Pro dziewięć jest dostępny w Polsce w naprawdę wielu wariantach. Mój testowy pracuje na mobilnym procesorze Intel Core i pięć dwanaście trzydzieści pięć U dwunastej generacji z dwoma wydajnymi rdzeniami rozpędzającymi się do czterech i czterech dziesiątych gigaherca i ośmioma energooszczędnymi ze zintegrowaną grafiką Iris X E i ośmioma gigabajtami RAMu L P D D R pięć X. Dysk ma dwieście pięćdziesiąt sześć giga i taki zestaw jest przeznaczony przede wszystkim do pracy i nauki, również przy wykorzystaniu programów do obróbki grafiki. I owszem, z tym radzi sobie dobrze, nie sapiąc przy tym, nie nagrzewając się mocno i tylko od czasu do czasu włączając wbudowane wentylatory. Kultura pracy to jeden z mocnych atutów sprzętu. Jeśli zaś uznacie, że i piątka to za mało, można wybrać konfig z i siedem dwanaście pięćdziesiąt pięć U albo z Qualcommowym procesorem S Q trzy i łącznością pięć G. Nie ukrywam, jego przetestowałbym chętnie. W zależności od wariantu RAMu może być aż trzydzieści dwa gigabajty, a pamięci do jednego terabajta. Sprzęt pracuje oczywiście na Windowsie jedenaście i za ciekawostkę uznaję, że seryjną Windowsową tapetę dopasowano barwą do wersji kolorystycznej urządzenia. Bloatware'u na pokładzie nie ma, absolutnie żadnego. To zaleta używania sprzętu od Microsoftu. Jeśli zaś chodzi o multimedia, dwuwatowe głośniki są wspierane przez Dolby Atmos i mam o nich do powiedzenia tylko rzeczy dobre. Są odpowiednio donośne, grają czysto i z wyraźnie słyszanymi niskimi tonami, a do tego ze względu na rozwiązania konstrukcyjne Nie da się ich zasłonić i stłumić. Jest dobrze. Na plus jest też rzecz bardzo często traktowana w laptopach po macoszemu, czyli kamera do wideorozmów. Ma pięć megapikseli i rejestruje wideo w Full H D. Uwaga, naprawdę solidnie, więc z dużą ilością detali i ładnymi kolorami. Brawo! Sprzęt wykorzystuję też do biometrycznego zabezpieczenia dostępu w ramach funkcji Windows Hello. Czytnika linii papilarnych na pokładzie niestety nie ma. Surface Pro dziewięć ma za to drugi aparat z tyłu, dziesięciomegapikselowy ze światłem dwa zero, autofokusem i kręcącym filmy w cztery K. I tylko ze względu na to, że uważam robienie zdjęć tabletem za wyjątkowo głupie, nie testowałem jakoś przesadnie jego możliwości. Do skopiowania dokumentów czy jakiejś prezentacji na studiach czy w pracy na pewno wystarczy. W kwestii łączności sprzęt ma Wi-Fi sześć A, Bluetooth pięć jeden oraz trzy porty, dwa razy U S B cztery zero, Thunderbolt cztery i Surface Connect. Obecność dwóch pierwszych w tablecie to luksus, w laptopie tak se. Trzeci pozostaje osobliwością według mnie absolutnie zbędną. Wolałbym w jego miejscu zobaczyć gniazdo microSD albo zupełnie nierozsądnie usunięte gniazdo mini jack. Pozostaje wierzyć, że w tej kwestii Microsoft zreflektuje się za rok. Na sam koniec zaś bateria. Ma niecałe czterdzieści osiem watogodzin i zgodnie z zapewnieniami producenta wytrzymuje do piętnastu i pół godziny. Chyba jak stoi i ładnie wygląda, rzekłbym złośliwie. Mój najlepszy wynik to jedenaście godzin na jasności ograniczonej do połowy, sześćdziesięciohercowym odświeżaniu i włączonym oszczędzaniu energii. A najsłabszy pięć godzin przy włączonych wszystkich bajerach. Wynik to ok, nic więcej. Drażniące jest natomiast to, że wskaźnik poziomu baterii nie pokazuje szacowanego czasu pracy. Dlaczego? Nie wiem, ale mój Surface Pro cztery sprzed sześciu lat też nie pokazywał. sześćdziesięciopięciowatowy zasilacz przypomina te laptopowe, nie tabletowe, jest w mojej ocenie za duży i konstrukcyjnie przestarzały, a do tego zakończenie go dedykowaną wtyczką po prostu nie jest praktyczne. Ratuje go sprytne magnetyczne mocowanie oraz wbudowane U S B A, do którego można podpiąć osobny kabel i na przykład naładować sobie jednocześnie telefon. No i tak Surface'a Pro dziewięć da się ładować portami U S B C, więc jeśli macie odpowiednio mocną ładowarkę, o tej dołączonej do sprzętu można zapomnieć. A podsumowując, Microsoft Surface Pro dziewięć to kawał imponującego i bardzo sprawnego sprzętu. Urządzenie jest lekkie, przenośne, znakomicie wykonane, ma świetne multimedia, rewelacyjną kulturę pracy i w istocie jest laptopem zaklętym w tablet, co dla części użytkowników i w konkretnych okolicznościach może być turbozaletą. Niestety jednak minusy w tej serii są takie same od lat i sprowadzają się do ceny oraz zawartości zestawu, czyli ceny. Podstawa, czyli sam powiedzmy tablet, w mojej konfiguracji kosztuje sześć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, rysik to czterysta siedemdziesiąt dziewięć, a najtańsza klawiatura jakieś siedemset. Całość jest więc ewidentnie dedykowana użytkownikom, którzy nie muszą przejmować się czymś tak banalnym jak pieniądze. Jeśli do tej grupy należycie, gratuluję Wam serdecznie i winszuję nowego zakupu, z którego zapewne będziecie zadowoleni. Wszystkim innym polecam szukać bardziej ekonomicznie dostępnych rozwiązań.
Co wy sądzicie o Microsoft Surface Pro dziewięć? Czy to jest sprzęt na miarę naszych polskich oczekiwań i na miarę naszych polskich kieszeni? Czy jednak jedno i drugie przerasta? Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego sprzętu, to również możecie zadać je pod filmem, postaram się odpowiedzieć. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i obiecuję, do końca przyszłego kwartału nie będzie już niczego innego oprócz smartfonów. Trzymajcie się, cześć!